Siemandero. Dzisiaj opowiem Wam o jednym z najczęstszych błędów, które spotykam na stronach moich klientów, a mianowicie jest to używanie nieodpowiednich tekstów do tego, co chce pokazywać Google. O co chodzi? Opowiem Wam przykład. Mój klient jest hotelem pod Poznaniem i ma ofertę dziecięcą. W takim razie chce być widoczny na frazę hotel dla dzieci pod Poznaniem, ponieważ ludzie często tego wyszukują. Problem polega na tym, że nie jest w tym momencie w ogóle na to widoczny. Czyli jest hotelem, jest pod Poznaniem, ma stronę dla dzieci i w ogóle nie jest widoczny na tą frazę. I jeżeli spojrzymy na jego stronę, to tutaj mam rozwiązanie zagadki. Otóż w najważniejszych elementach na stronie on ma co? Dzieci. Page title w nagłówku jeden dzieci. Czy to jest fraza, na którą chcemy być widoczni? A może to są te dzieci, których ktoś kiedyś szukał? Nie wiem. Najwyraźniej Google ich nie szukał, ponieważ nie pokazuje nas na takie frazy, na które byśmy sobie życzyli, tak? Więc tutaj użytkownik, jak wejdzie na taką stronę, to będzie wiedział, co tam ma dostać. Ale Google nie jest użytkownikiem i dla Google'a niestety trzeba łopatologicznie powiedzieć: słuchaj, to jest strona, na którą, którą możesz pokazywać na frazę hotel dla dzieci pod Poznaniem. Jeżeli nie zawrzemy tych ważnych informacji w najważniejszych elementach na stronie, to Google będzie musiał się domyślać, a my nie chcemy, żeby Google się domyślał. Jeżeli chcecie dłuższe formy, zapraszam na YouTube'a. Dzięki, oglądajcie dalej. Na razie.